Witajcie kochani, tu Meri i Mega Linie <laughs> po długim czasie.
I Mario. Dokładnie. I jako dokładeczka dwa ekspres losy, takie po pięć złotych. Mamy krzyżóweczkę i gorącą kasę.
Tak, ja wybrałam gorącą kasę, mam już krzyżóweczkę. Także zobaczymy, czy coś tu będzie.
I
Oczywiście linię nadrapaliśmy, jak widzicie, jeszcze nic nie powstało.
tak, żeby to nie trwało wieki. Także cóż, no zaczniemy sobie może od tych ekspres losów.
Chyba tak.
To zaraz, który to tu jest? Yy, krzyżówka, to tu masz ten, tak?
Aha, a ty teraz, aha, to ty pierwszy drapiesz, tak?
Krzyżówkę? No dobra, mogę zacząć od krzyżówki.
Dobra, proszę cię bardzo.
Wobec tego zaczynamy od krzyżóweczki. I zaczynamy od literki B. Mamy ją tutaj.
Mhm.
Tutaj.
No trzymam kciuki, żebyś coś wygrał.
No tu nie ma U. Druga literka U. Oj, coś nie widzę jej.
No nie, <laughs> ja.
Teraz literka K.
No K jest.
Dobra, K jest. Tutaj mamy K.
Jeszcze.
I jeszcze mamy tutaj.
Mhm.
Ok, to chyba wszystko.
No.
Następnie J. No dobrze, tutaj mamy J.
To sobie skreślaj u góry te, co już, nie?
Nie, to, to. Tutaj mamy J. Dobra, następne jest P. O, P to chyba nie widzę.
No, ale ani U nie było, ani P. <laughs> Ja.
No, teraz kolejna Z. No dobra, jest Z.
Mhm, jeszcze.
Jeszcze tutaj mamy Z i no chyba więcej nie ma.
Mm, no, dwa były, no.
Teraz Y. Y, Y mamy tutaj. Dosyć. F. Tu mamy F.
Coś tak mało, nie?
No. Tu mamy F. Hmm. No dobra, teraz kolejna literkę T. Tu mamy T. Tu mamy T. I to chyba wszystko. C. Tu mamy C. No, nic się nie zanosi.
Ojej. <laughs>
No A. No tego może będzie więcej troszkę chociaż.
No tak, tak.
Tu mamy A, tu mamy A, tu mamy A. Tu mamy A, tutaj A, tutaj A. No dobrze, to chyba wszystkie. Teraz G. No G nam raczej nie dali.
Mhm.
L. Tutaj mamy L. Tu mamy L.
Mhm.
No i chyba nie bardzo.
No.
I. Tu mamy I, tu mamy I, tu mamy I. I to wszystko. R. Tu mamy R. O, mamy pierwsze słowo raj.
O.
Tu mamy R.
Będziemy w raju.
Tu mamy R.
<laughs> No.
Tu mamy R.
Mhm.
I to wszystko.
Mhm.
Teraz kolejna literkę E. Tu mamy E. Tu mamy E. I tutaj jest E.
Jeszcze.
Jeszcze jedno tu. No X to nie ma. I ostatnie jest S. Tu mamy zakres, mamy drugie słowo.
No.
Tu mamy S.
Szkoda, że nie ma O.
Tu mamy S.
Zobacz, jak O blokuje.
No, niestety.
Jeszcze jedno masz kiosk.
Kiosk, tak, ale O nie było. No trudno.
S nie było, nie?
No nie, M, M, no dobra, tutaj nie ma, tu pusto.
Nie, D też. O. Szkoda, no szkoda, trudno. Teraz moja, to to jakoś tutaj muszę to złożyć, bo ten, ta makulatura jest taka długa.
No.
<laughs> Dobra, teraz zobaczymy. Gorąca kasa, czy coś tutaj znajdziemy.
Przesuń troszkę wyżej, bo
Dobra, szukamy dwadzieścia siedem. dwadzieścia siedem jest. siedem. siedem jest. O, jeszcze jedno i by był zwrot. dwadzieścia.
nie widać.
dwadzieścia nie ma. dwanaście. Jest jedenaście, trzynaście, nie ma dwunastki. E, trzydzieści siedem. trzydzieści siedem jest wygrana. Jest, są trzy papryczki. trzydzieści cztery. Jest! Czwarta. <laughs> Ja, dziesięć jest. Jeden, dziesięć. Nie, jest jedenaście. Dobra, dziewięć. Dziewięć też nie mamy. Nie. Trójeczka, trójeczka. Jest! Piąta. Ja. No pierwszy raz mi się udało wygrać. I czwórka jest. Kochani, zobaczcie, ile ja mam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć papryczek. I to jest ile? Sześć. To jest dwie dyszki wygrane, kochani.
Dwie dyszki.
Dwadzieścia złotych. Wow, <laughs> pierwszy raz.
No to dzisiaj się lepiej spisały Ekspres Losy.
No pięknie, pięknie są. Pięć papryczek jest. Mega, dwadzieścia złotych. No pierwszy raz moja wygrana właśnie w tych eks-, ekspres losy. Także super, ja się bardzo cieszę. Jest, dwie dyszki są.
No dobra, to teraz przechodzimy do megalinii.
<laughs>
Troszkę Was tutaj przybliżę, żeby było lepiej widać.
Ale się bardzo cieszę.
Ja mam zdrapeczkę z numerem czternastym. I co? Szukamy. Szukamy arbuza.
No, no Mariusz właśnie ma w tym razem mój numerek, czternastkę, a ja mam megalinię z numerkiem siódmym. Także zobaczymy, co my tutaj wydrapiemy.
Tu mamy arbuza. Tu mamy arbuza.
Ale dwie dychy. <laughs> Cieszysz się?
No to odcinek, bardzo, bo odcinek już na pewno nie będzie pusty.
No.
I tu mamy arbuza.
Kolejne są klapki. Tu mamy klapki.
No, trochę ich tu masz.
Tu są klapki, tu są klapki. No, no, no.
No, jeszcze.
Jeszcze, jeszcze. Tu są klapki.
Tak. No, jeszcze.
Klapeczki, klapeczki, klapeczki i jeszcze na dole.
Mhm.
Ok. No dobrze.
Fajnie. Nie zapomnijmy o tym bonusie jeszcze.
Nie, nie.
<laughs> Poduszek się cieszy, a potem zapomni, nie?
Korona. Koronę. Tu korony nie widać. Tu nie widać, tu nie widać, tu nie widać, ale ogólnie na dole była.
Tylko jedna, tak?
Tak.
Pomyliłeś się chyba.
No nie widzę więcej.
No nie.
Kolej na tęczę. <clears throat> Tęcza, tęcza. Czy tu gdzieś jest tęcza?
Sam.
<laughs> Są tęcze, tak? Tu jest tęcza. Tu jest tęcza.
O, dajcie, piórko będzie.
I tu jest tęcza.
<laughs>
Ok, jeszcze parę symboli nam zostało. Teraz prezent. No, czy lotto da nam prezent?
Uuu.
Zobaczymy.
<laughs> No już dał z losu.
Mm, będzie prezent, czy nie będzie? No tu nie ma prezentu. Kolejny to jest dzwon.
Mhm.
Kolejny symbol to dzwon. Dobrze, zobaczmy. Czy mamy tutaj dzwon? Hu, hu, hu. Nie widać.
No nie ma.
No dobrze. Teraz liść. Liścia to gdzieś widziałem.
Mhm.
Hmm, hmm, hmm. Czy lotto da nam z liścia, czy nie? Dobra, tu mamy liścia.
<laughs> Poczekaj, ty miałeś klapki?
Były klapki. No, aha, wiem. Już widzę, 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 widzę.
No, no właśnie.
Tu jeszcze są. Ok. Czas na kluczyk. Czy jest klucz? No klucz gdzieś był. Tu jest jeden. Oj. Tu jest drugi. I jest jeszcze jeden.
<laughs> Ostatnie dwa.
Dobra. Zostały nam dwa symbole.
Top.
Popcorn. Popcorn mamy tu. Popcorn mamy tu.
No.
Są popcorny, ale na razie na, li na linię to się średnio zanosi.
Są, są. No, ale coś może. Jeszcze szansa.
Popcorn, dokładnie. I ostatni symbol to zegar. No tego to ja chyba nie za bardzo kojarzę, żeby on tu u mnie występował.
No, chyba nie ma.
No nie, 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 niestety.
A szkoda.
To jedna szansa to jest bonus, a w bonusie mamy perłę. No cóż, megalinie moje okazały się niestety puste. Podobnie jak krzyżówka.
I mój numerek przegrał.
Zobaczymy, może Meri będzie miała więcej szczęścia.
Oj tak, kochani, trzymajcie kciuki mocno, zobaczymy. Numerek siódmy, czyli Mariuszka, numerek. I jedziemy dalej, bo jeszcze nic tutaj nie wyszło mi, żadna linia. Teraz mamy motylka. Motylek. Tylko tak motylka ja tak nie kojarzę, żeby u mnie był.
Podczas przygotowań ci się nie rzucił w oczy.
Nie, no i faktycznie nie mamy.
Kolejne to będzie co? Podkowa. Podkowa, podkowa jest tutaj. Powolutku, powolutku. Oj, tylko była jedna. Oj, oj, oj.
Niedobrze.
No ten twój numerek to musi wygrać. No nie ma takiej opcji, kurczę. Teraz naszyjnik szukamy. Naszyjnik jest tutaj. Tu. Tu. O, troszkę ich jest.
No to dobrze, to szanse rosną.
<laughs> No, rosną, zobaczymy. Rosną, rosną. Oby coś dało.
O, tutaj żebyś ten budzik dostała.
No, tak właśnie, jak ty miałeś budzik, to się no, a bardzo mi on jest potrzebny.
No.
<laughs>
Tobie byłby bardziej potrzebny, no ale dobra.
Tak, kolejny symbolek to jest piłeczka, kochani. Piłeczkę, czy mieliśmy piłeczkę? Chyba tak. Tu nie mamy, nie mamy, tu nie mamy, ale mamy tu piłkę.
Dobrze.
Mhm. I na dole jeszcze w zielonej.
No jeszcze na samym końcu też się znalazła. Fajnie.
Tak, następne mamy arbuzik. Arbuziki są. O tu, tylko nic, nic się nie tworzy. Nic się nie tworzy, kochani.
Na razie nie, chcę, nie chcą nic ułożyć, no.
Nie chcą dać, zobaczcie.
Bo te arbuziki aż raz były.
Hmm? <laughs> Tylko raz. Następne. Co to jest teraz? Monetka. Monetka. Tu nie mamy monetki. Tu nie mamy. O, tu mamy. O, to kluczyk poproszę. Poproszę klucz. I będzie ok. I też była tylko jedna.
No tylko raz. Tak, tylko raz się trafiła.
<laughs> I ja coraz bliżej końca, Boże drogi. Teraz mamy koronę. Szukamy korony.
Hmm.
Ja chyba nie mam korony.
No nie za bardzo.
No nie. Następne mamy słoneczko. Słoneczko. Tu jest słoneczko. O, <laughs> zobacz ten zegar.
No.
Oj, to by była wygrana. Jakby było. Ale my szukamy teraz słońca. Czyli nie mamy więcej.
No niestety.
Ostatnie dwa. Ja nie mogę. Biedronka, <laughs> kurczę. Ale jest tu biedronka. Tu mamy biedronkę. Nic nam nie tworzy ta biedronka. I tyle. I ostatni.
No szkoda.
Będzie ten zegar. Co tu będzie? Wiśnie. Dobra, to jedziemy od dołu. Tu mamy wisienki, ale nic nie dają. Tu nie mamy wisienek. Tu mamy również nic nie daje.
Tu nie mamy wisienek. No widzę, że przegrane. Tu nie ma.
No przynajmniej w tej części głównej.
Tu nie ma. I tu, a, ale jeszcze ten bonus. Może bonus.
No może dolarek.
Co to musi być? A dolar. Hu, hu, hu. O, hu, hu.
No niestety jest portfel.
Portfel za sześć dych. <laughs> No niestety obie nasze megalinie po długim czasie kupione są niestety, ale przegrane. Trudno.
Także dzisiejszy pojedynek zdrapki przegrały.
Megalinie się nie sprawdziły,
Za to
ale za to wygrała moja gorąca kasa, dając aż pięć liczb, sześć, która kwota jest, kochani, dwadzieścia złotych.
sześć. Czyli dwie dyszki. dwadzieścia złotych.
No i z tego się mega cieszę. Będziemy ładnie to mnożyć.
Dokładnie.
<laughs> Chociaż to wpadło nie ma tak aż na pusto. W końcu coś. Także kochani, dziękujemy, że jesteście z nami, kochani. Dziękujemy za wszystkie łapeczki, komentarze miłe. No i zapraszamy na Was na nasze kolejne odcinki. Mam nadzieję, że będą troszkę bogatsze, że coś tu się może lotto już po prostu poprawi dla nas i coś nam rzuci fajnego <laughs> w końcu, nie?
Tak, że to będzie tylko dobry początek.
Żeby, no właśnie, oby
No, że te sześć tutaj liczb będzie tylko dobrym początkiem.
fajnie wyszło, tak. Mam nadzieję, że tam nic nie przegapiliśmy, ale chyba nie. <laughs> Także dziękujemy i do zobaczenia na kolejnych odcineczkach.
Zobaczymy się wkrótce.
Pozdrawiamy.
Pa, pa!
Pa, pa!